Ty chodź tu, mamy balkon.
Wow, balkon, wow. Czemu bijesz villagery?
No bo nie wiem, dobra. Czekaj.
Czemu włączyłeś PvP mod?
Nie, nie włączyłem PvP.
No, ale czemu włączyłeś?
Wyłączyłem?
No.
Albo tak. Hech.
Ty się boisz, że cię zleje, co?
Hech, chyba na odwrót. Dla twojego bezpieczeństwa to zrobiłem.
No.
I patrz, rude góry.
Dobra, bez komentarzy, do góry.
<laughs>
<clears throat>
Widzę kunia. Kuń Rafał.
Też.
Jest! Wow!
<laughs>
<laughs>
Ej, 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 dobra.
Rozwalił drugi!
<laughs> No widzę właśnie, że o kurde. Serduszko mam.
Zrobię do ciebie kop.
Wow, czekaj.
Chciałem powiedzieć podkop, a wyszło kot pod... Kot pok. <laughs> Patrz na te villagersy, patrz, patrz. Co ty tańczą. Tury, tury.
Maras, ty by się lepiej za pracę wzięła, nie? Pozdrawiam oczywiście konia Rafała i świętego Mikołaja, który użyczył mi premium. <laughs>